Pierwsza ciekawa sprawa to już sam tytuł ustawy. Ustawa o zmianie ustawy o zawodach lekarza, lekarza dentysty oraz niektórych innych ustaw. Tylko że z 12 tych niektórych innych ustaw tutaj zmienianych, to akurat jak na złość w tej tytułowej ustawie o zawodzie lekarza zmienia się chyba najmniej. I to nic szczególnie ważnego z punktu widzenia celu całej tej ustawy, jak rozumiem. Najwięcej zmienia się w ustawie o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych. Więc pytanie, tak mnie to zaciekawiło, że aż poproszę o odpowiedź na piśmie. Dlaczego ta ustawa wybrana jest jako wiodąca? Co ciekawe, artykuły od 7 do 12, co mnie szczególnie urzekło, zmieniają już nawet ustawy o zmianie ustawy. I to również są <laughs> często zmiany obszerniejsze niż w tej ustawie tytułowej. To może by ten projekt w ogóle nazwać ustawa o zmianie ustawy o zmianie ustawy i to będzie taka dobra ilustracja tej inflacji prawa, którą my tutaj przeżywamy. Mamy też inne perełki legislacyjne, jak na przykład artykuł mówiący, że w 2023 roku prezes Narodowego Funduszu Zdrowia na wniosek ministra właściwego do spraw zdrowia itd., itd. Tu jest właśnie ta kazuistyka posunięta do rangi sztuki. W konkretnym roku wydajemy jakieś tam polecenie, mówimy już, co już minister zrobi. Jesteście naprawdę w kazuistyce, to jesteście chyba naprawdę mistrzami świata. Myślę, że gdyby były jakieś te zawody organizowane w tej dziedzinie, to bylibyśmy w tym sporcie potęgą. Niedługo w ustawach zaczniemy pisać, że tam na przykład w lutym 2024 minister zdrowia skontroluje Państwowy Instytut Medyczny ze skutkiem, wydając opinię pozytywną na przykład. Napiszmy sobie taką ustawę, co nam szkodzi. Ale do sedna. Zauważyliście w NFZ-cie oszczędności, więc w odpowiedzi na przejściową sytuację teraz systemowo przerzucacie większe wydatki właśnie do NFZ-u, tylko że w przyszłym roku nadwyżka zniknie, a przepisy zostaną. I co się wtedy stanie? Przewidźmy tutaj na tej szachownicy dwa ruchy do przodu. No będziecie w kolejnej panice szukać pieniędzy, jak załatać teraz dziurę w NFZ-cie. Żeby to się nie stało, Konfederacja będzie wnosiła o odrzucenie tej ustawy. I jeszcze na koniec, co mi się bardzo spodobało, znowu szczepionki na kredyt. Już całe nasze państwo funkcjonuje na kredyt. Ta ustawa znowu przewiduje, że będziemy jeszcze szczepionki brali na kredyt. To ja mam pomysł, żebyśmy wzięli na kredyt, ale pod zastaw rządu z całym dobrodziejstwem inwentarza, z całym jego bogatym stanem personalnym i z całym dobytkiem, żebyśmy zamówili i nie zapłacili. Dziękuję.